Przekrzywiana do przodu, wydłużany był widelec, rama z tyłu była ucinana i takie motocykle przerabiano na choppery, coś na modłę filmu Easy Rider. Myślę, że ten film miał też solidny jakby zastrzyk takiego impulsu w naszym kraju, żeby właśnie budować sobie takie motocykle. Ludzie wtedy byli mocno zajarani tym filmem. On był wtedy bardzo popularny, no i młodzież tamtych czasów na potęgę Junaki przerabiała, stąd właśnie dzisiaj bardzo mało egzemplarzy zachowało się w oryginalnym stanie. Ten mój konkretny został znaleziony na Podlasiu, w okolicach Hajnówki, jakieś 4-5 lat temu. Coś takiego. Udało mi się go trafić tak jakby z pierwszej ręki. Nie został trafiony z ogłoszenia. Zupełnie przypadkowo trafiłem do człowieka, który właśnie takiego Junaka miał. Był do niego jeszcze kosz, był do niego wózek boczny, z tym, że ten wózek boczny zupełnie odbiegał stanem od tego motocykla. On po prostu leżał gdzieś w złych warunkach, w jakiejś tam wilgoci. No i tam był strasznie dziurawy. Ja tego kosza się pozbyłem ze względu takiego, że ja nie rajcuje mnie specjalnie jazda z koszem. Kosz też wymaga dodatkowego miejsca, którego niestety u mnie już jest coraz mniej, dlatego zdecydowałem się na to, żeby się go pozbyć. Zostawiłem sobie po prostu Junaka taką solówkę. No i tutaj ten Junak musiał też przejść u mnie przez tam parę jakichś popraw, jakichś tam korygacji, tak jak na przykład musiałem zrobić mu na pewno szlif cylindra, był mocno już tam podjechany, musiałem mu też zregenerować głowicę. Wał na szczęście w tym silniku jest ok, sprzęgło też. Jeżeli chodzi o układ zapłonowy, jest tutaj iskrownik zastosowany już nowego typu. W oryginalnych Junakach montowane były, oczywiście dobrze nam znane z tamtych czasów, platynki. No sami dobrze wiecie, ile było pierdzielenia się z tym, żeby to ustawić, wyczyścić, to i tak się wiecznie przestawiało. W dodatku Junak jeszcze miał coś takiego jak taki przyspieszacz i myślę, że w dzisiejszych czasach warto jest korzystać z dobrodziejstw techniki, z jakichś tam nowych odkryć i zamontować sobie na przykład taki elektroniczny zapłon, który jest całkowicie bezobsługowy. Po prostu zamontujecie, zamykacie, ustawiacie i ma jeździć, ma działać. I dokładnie tak samo jest i w tym, i w tym Junaku.